Witam was pięknie i zapraszam na tref z młodym pokoleniem aktorów z Teatru Naumiony, by z nimi rozprawiać o ich nowej sztuce Bajtle. Trefia się ty z, z miłośnikiem hokeja z Janowa w naszym nowym cyklu Ludzie z energią. A na binie gospodynie z koła gospodyń wiejskich ze Stanowic zrobią muzyczny miszung razem z dobrze wam znanym zespołem Chwila Nieuwagi. Jak chcecie obejrzeć, co z tego wyszło, musicie czekać do końca programu, ale będzie to i dykcjonarz, i zagodka, i kolejna lekcja muzyczna w wykonaniu Roszak Show, ale zaczynamy od Bajtli.
To jest moja matka. Nie, nie, przepraszam najmocniej. Yy, to je moja matka. Jeszcze nie wiem, czy by da tu mówić, czy godać. No ale powiedzmy, że to się ustali pod koniec tego spektaklu. Moja mama mocno trzyma mnie w rękach. Nie lubi mnie puszczać.
Ktoś jeszcze? Kto ma jeszcze jakieś rady?
Fajnie, że pytasz.
Kto to widział, co by mi cudze ludzie dyktowali i jak ja mam swoje dziecko wychować?
Nie śpij z dzieckiem, a broń Boże, jak to będzie synek, bo nie wiadomo, co z niego wyrośnie.
To był fragment spektaklu Bajtle Teatru Naumiony, a ze mną aktorzy i asystent reżysera. Czyli tak, Karolina Sosna, Wiktor Frankowicz i Kajetan Woźniak. Witam was pięknie.
Witamy.
Karolina, ty już chyba drugi raz żeś była mamą od Kajtka, tylko chyba musisz adoptować.
Ja go muszę chyba adoptować, ja też tak twierdzę, słuchajcie, bo on już jest trzeci raz moim synem.
Trzeci raz z twoim synem.
Trzeci. piętnaście lat temu pamiętam miał roczek, jak jego pierwszy raz wzięłam na ręce. E, to był akurat spektakl Marika, ja to na scenie, oczywiście go domy no o scenie, bo w życiu prywatnym się też dobrze znamy, ale tak go dom jako syn mój teatralny.
Na scenie.
E, potem miała go jako syna w spektaklu e, Święta. No i teraz w najnowszym spektaklu Bajtle, też że jest jego mamą, można powiedzieć, że go rodza na scenie.
Do tej sceny porodu jeszcze wrócimy, ale Bajtle to jest całkiem inksza sztuka, pra, niż my są przyzwyczajeni w teatrze Naumiony. Na czym ta inkszość polega?
Nasz spektakl skupia się na tej śląskości, ale z perspektywy naszej, bajtli, młodych ludzi. I wchodzimy w dyskurs z tą innością i z tą naszą perspektywą.
No właśnie, na przykład macie wątpliwości co do swojej tożsamości. Czy to takie było bliskie wam? Czy tak godaliście od siebie?
Cyculiście to.
Grom tego Krystka, no to ja się strasznie z tą rolą utożsamiam, bo jak żech sobie w doma myślał, że kurde, Krystek ani nie godo, ani nie mówi, o, ani nie godom, ani nie mówia też, ani że jest ze Śląska, bo tam babcia jest z Piotrkowa Trybunalskiego, także ja, ja.
Pasowało ci to. Wiktor?
No i trochę z innej perspektywy, no bo jednak z tej strony drugiej, no ale jak żeśmy tak razem godoli o tych wszystkich postaciach, no to każda z nich trochę nie wiedziała, czy jest stąd i czy chce być tutaj, nie?
Zresztą scenariusz bardzo długo powstawał, nie? Ta sztuka, dwa lata żeście nad nią robili wspólnie i to też tak jak zwykle w Teatrze Naumionym, wszystko wynikało z rozmów z ludźmi, no w tym wypadku to właśnie z tym, z tym młodym pokoleniem, pra?
Ja, dwa lata. Ja, no Daria Sobik przyjechała kiedyś do nas na próba, no i tam rozprawialiśmy o tym właśnie, czym jest dla nas dzieciństwo, jak to było za bajtla.
Opowiadali my jakby historię naszego też dzieciństwa, tak? Żeby my jej różne historie poopowiadali, co my robili za dziecka, jak my się czuli, jak na przykład no, spotykała jakąś ciężką sytuacja, to co my wtedy robili, czy my się radzili wtedy starszych, czy my się sami z tą sytuacją radzili. Także to było naprawdę też dobre z jej strony, że ona do nas przyjechała i my się mogli fajnie pogadać o tym wszystkim, nie?
Efekt na scenie jest super, także to no, musicie to obejrzeć, ale Kajetan, do ciebie to była taka największa w zasadzie do tej pory rola. Wszyscy cię fest chwalą. Jakżeś się czuł w tym?
Fest mi leży ta rola i też lubię grać na instrumentach, a że grałem tam na C I, także jestem fest zadowolony.
Ale to uczyłeś się z spektaklu na C I grać?
Ja, ja, ale to jest Darkusie, to ja nie wiem.
To jest ciężkie. Ja wiem, ja też próbowała.
Mm.
<laughs> No dobrze, Karolina, a, a jak to z tobą było? Bo ty tam masz inkszą rola.
Ja wam powiem szczerze, rola życia. Oni mi powiedzieli, że, że ją byda słynną biegaczką. Kajo, biegaczka słynną, jak ja nienawidzę biegać. Kazali mi codziennie ćwiczyć do tego biegania. No udało się, bo podobno bardzo fajnie mi to wyszło. I powiem szczerze, ta rola mnie niesamowicie zaskoczyła, bo ona była na kilku płaszczyznach, można powiedzieć. W jednej scenie miała scena porodu. W drugiej scenie takie złote rady, jak to wszystkie te baby, jak kobieta jest w ciąży, jak ona rodzi, jest w połogu, te wszystkie rady, co ona ma robić, czego ma nie robić. To jest niesamowite pokazane, jak my się kobiety wtedy czujemy, jak, jako my katorga musimy przeżywać, że tutaj się możesz skupić na jakby rodzeniu tego dziecka, jakby na tym połogu, a z każdej strony cię ktoś linczuje i ci godo, co ty możesz robić, a ty sama wiesz i ty czujesz, co ty możesz robić, tak? Kolejna scena, scena kobiety sukcesu. Niesamowicie się z nią utożsamiam.
Bo można powiedzieć, że się czuję taką kobietą sukcesu i wiem, co to jest. Ty sama jesteś też kobietą sukcesu, więc wiesz, jak to jest. My se czasem też lubimy popłakać, czasem, czasem lubimy po prostu se też ponarzekać i czasem lubimy se włączyć ten nasz ulubiony serial, chociaż my już go widzieli nieraz.
To prawda. Ale Karina, ja słyszała, ja słyszała, że ty się tak trochę na początku buntowała, bo ty zawsze w Teatrze Naumiony, we wszystkich rolach to taka seksbomba, umalowano, gryfnie wygląda, a tu musiałaś właśnie być ten kobieta rodząco, biegaczka i tak ci trochę to na początku nie pasowało, to prawda?
Nie. W ogóle mi to nie pasowało, bo ja zawsze, wiecie, full make-up, a teraz Iwona do mnie, nie, ty musisz być bez makijażu. Ja mówię, Iwona, ja ci nie zagram bez <laughs> makijażu, bo ja się będę źle czuć, jak ja będę wyglądać. I jak pierwszy raz pamiętam, szłam na próbę, gadam, co oni mi powiedzą, jak ja będę wyglądać bez tego makijażu, ale powiem wam, że chyba siebie pokochałam bez tego makijażu, bo wszyscy mi komplementy go dali, jak ty, dziocha, fajnie, gryfnie wyglądasz bez tego makijażu.
No proszę.
No i w tych scenach też musiałam mieć specyficzną charakteryzację, też nie byłam na to przygotowana. Pamiętam, jak zobaczyłam ten kostium z tej kobiety sukcesu i powiedziała, Iga, co ty wyprawiasz, Kajo, w takiej kiesce na tej scenie?
Ale gryfnie wyglądałaś.
No wiem, że gryfnie, już po tym z tym przywykłach, ale wiecie, to był do mnie taki szok.
A powiedz, Wiktor, jeszcze, jak tyś się czuł, bo pierwszy raz w Teatrze Naumiony był z drugiej strony, nie?
Ja.
Asystowałeś Iwonie w reżyserii.
Miał ciężko.
No, no było ciężko, z tymi ludźmi co z tym jest ciężko.
<laughs> Wyobrażam sobie.
Ja się cieszę, że to był właśnie ten tekst i, i że właśnie młodego człowieka w, Iwona wpuściła i pozwoliła mi trochę tam pokombinować i popracować między innymi z Karoliną czy, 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 czy z Kajtkiem.
I opowiem szczerze, że ja się bardzo cieszę, że on był asystentem reżysera, bo on mi niesamowicie pomógł, za co mu serdecznie dziękuję, bo dzięki niemu powstała scena Kobieta Sukcesu. I on nie miał w ogóle pomysłu na ta scena, a jak on mi powiedział, weź se to przeanalizuj ten tekst, co ty czujesz, jak ty, jak ty godosz ten tekst. Nie, nie no, że stricte przeczytasz ten tekst, no wczuj się w to. To ja się poryczałam na tej scenie i rzeczywiście wtedy ta scena wyszła wow.
I teraz czekamy na Oscara.
Ja, no oczywiście, ja wam tego życzę. Powiem, że wszyscy są zgodni co do tego, że się pięknie rozwijacie, idziecie w dobrym kierunku, także ino tak dali trzymać. No, ale żeby nie było tak słodko, i na koniec wam zogotka.
Jak się nazywajōm szczewiki, kere pasujōm ino do Arbeitsanzuga?
No, czyli do y, nie typowo ancuga, tylko tego do roboczego, czyli guminioki.
Ja, szczewiki, no tyż mogą być, ale takie zniszczone szczewiki bardziej.
No.
No dobra, ci, będzie zagodka do następnego gościa. Bardzo wam dziękuję, czekam na kolejną sztukę, no i trzymam kciuki za tego Oscara.
My też dziękujemy bardzo za zaproszenie.
Dziękuję.
A przed nami teraz nowy cykl Ludzie z energią.
W tym cyklu Ludzie z energią e, będziemy prezentować ludzi, którzy mają jakiegoś ptoka i chcą się nim u nas poasić. No i dzisiaj jako pierwszy to jest właśnie Emanuel Zielosko, e, miłośnik hokeja, a zwłaszcza najbardziej śląskiego ze śląskich klubów Naprzód Janów. Ja?
Tak jest. Dzień dobry.
Witam, witam cię pięknie. Emanuel, ty godasz, że ty żyjesz z hokejem. Słuchaj, jak to się stało, żeś wybrał hokej, a nie na przykład futbol?
Po pierwsze, hokej to jest najwspanialsza dyscyplina sportu, według mnie, a po drugie jest synek z Janowa. Także nie miałem wyboru.
Nie miałeś wyboru.
Futbal ja, każdy lubi, każdy synek lubi, prawie każdy futbal, ale hokej jest na pierwszym miejscu.
No dobrze, ale to nie każdy tak przaje temu hokejowi, że ma jest w doma muzeum, a u ciebie tak to podobno wygląda.
No ja, ta moja pasja do hokeja, wcześniej oglądanie szpilów hokejowych przerodziła się w to, że zacząłem zbierać pamiątki i mam dużo klamorów różnych hokejowych w doma, że można powiedzieć, mam taką małą izba pamięci urządzoną u mnie w domku.
I powiedz, bo troszkę żeś ty izbę sam dzisiaj przyniósł, nie? Do nas, to powiedz, co to za, za eksponaty sam idzie oglądać.
Ja powiem ci, jak wybierałem się tu do ciebie, to tak pakowałem te klamory do auta i tak trochę dużo zacząłem tego mieć w aucie i godom, nie będzie tyle czasu, żeby o wszystkim opowiedzieć, to, to mam tu tylko kilka takich przedmiotów. Tutaj mamy handschuhy takie do hokeja, które no już kilkadziesiąt parę ładnych lat, nie wiem, czy one są sprzed wojny jeszcze, czy, czy z lat pięćdziesiątych, ale to jedne z najstarszych, jakie mam. Jest też kask hokejowy z lat siedemdziesiątych, tak, w którym grali zawodnicy w takich pamiętnych dla nas mistrzostwach świata, które były organizowane w Katowicach, a pamiętnych dlatego, bo wtedy jeden, jedyny raz naszej...
Wygrali z Rusami.
Ja. Udało się wygrać, pokonać reprezentacja Związku Radzieckiego, która wtedy była aktualnym mistrzem olimpijskim i mistrzem świata. A żeby jeszcze taką ciekawostka powiedzieć, to oni dwa miesiące wcześniej przegrali z nimi szesnaście jeden na Igrzyskach Olimpijskich. I w kwietniu przyjechała reprezentacja Związku Radzieckiego do Katowic grać z naszymi, no i okazało się, że udało się z nimi wygrać.
No to rzeczywiście cenne. A ten kij?
Ten kij to właśnie jest pamiątka z tamtych mistrzostw i on jest dlatego tak fest cenny, bo na nim mam podpisy zawodników, którzy wtedy grali w tej reprezentacji. Większość tych podpisów już jest słabo czytelnych, ale jest to jeden z wyjątkowych przedmiotów w mojej kolekcji.
Tam jest koszulka, ale to nie jest już jakiś zabytkowy egzemplarz, tak koło ciebie?
Ja. To, to już nie jest jakiś artefakt, ale, ale to jest y, też bardzo ważna dla mnie koszulka, bo włączyłem się w obchody y, trzy lata temu stulecia klubu Naprzód Janów i chciałem, żeby na tej okolicznościowej, y, jubileuszowej koszulce y, był element Nikiszowca, bo klub ten jest bardzo zżyty z tą społecznością. Jest, jest...
Majerczyk ci to malował z Nikisza.
A podobne, ja? <laughs> No, te, te same klimaty. Znam pana Zdzisława, on też na pewno czuje to, co ja tu pokazuję, że ten klub ma ta swoja tożsamość, jest on elementem jakiejś takiej hokejowej familii, tam od nas z, z Giszowca, z Janowa, z Nikisza. Kontynuujemy jakby tradycję hokejowe przez już teraz ponad sto lat.
No, a powiedz, co w robocie, czy wiedzą o tym twoim ptoku?
Ja. Jorzek się trochę ujawnił przez to, że pochwaliłem się tym, tą moją pasją. Był taki sprzyjający klimat, żeby, żeby w grupie Tauron o hokeju godać, bo tak się składa, że robię w jednej ze spółek grupy Tauron i cała grupa wspiera hokej. I gdzieś te tematy hokeja zaczęły być interesujące, no i też pochwaliłem się swoją pasją i cieszę się, że to, co ja kocham, jest wspierane jakby przez mojego pracodawcę.
Ale roboty żeś tak nie wybierał. <laughs> Po kluczu hokejowym. <laughs>
Nie, wtedy jeszcze nie, wtedy nie. Najpierw wybrałem ja Tauron, a potem Tauron wybrał hokej.
To bardzo dobrze, inspiracja była.
Do wspierania.
No dobrze, a ty grasz w hokeja?
Nie, na Nikiszu i na Jonowie w ramach W F u dzieci obowiązkowo zawsze miały jazda na łyżwach. No i ci, co lepiej tam śmigali na tych szlejach, szli grać w hokej. No i on mnie na tyle dobrze nie szło, że zostało mi ino kibicowanie.
No ale najważniejsze, że miłość jest. A powiedz, czy to muzeum idzie zwiedzać, albo to jest takie twoje prywatne muzeum?
Jest miłość. Zapraszam. Chętnie każdemu pokorza, bo takie zbieranie do samego siebie i trzymanie tych wszystkich przedmiotów jest trochę takie mało emocjonujące, ale jak ktoś tylko by chciał posłuchać mnie i był zainteresowany, to każdego zapraszam. A powiem jeszcze, że z moimi kolegami, innymi fascynatami hokeja, kolegą Krzysztofem Wojtanowskim z Sosnowca, już żeśmy takie mniejsze wystawy zrobili, a na pięćdziesięciolecie rocznicy Mistrzostw Świata z Katowic to planujemy też jakąś wystawę zrobić. Tam można będzie obejrzeć część tej mojej kolekcji.
No pięknie. To serdecznie ci tego gratuluję. Wszystkich na te wystawy zapraszamy, ale jeszcze mu do ciebie zagodka na zakończenie ze Śląskiej Godki.
To, to zanim zagodka, ja mam do ciebie geszynk i tutaj, tutaj przyniosłem ta koszolka, będziesz się mogła szukać kawa, ja będziesz planować następne programy, ja?
Ja? No to chętnie. <laughs> Bardzo ci dziękuję.
Dziękuję. A Jorzek ręcznie to tam namalował. Ja.
Naprawdę tyś jest taki zdolny.
No, bo lubię tak w wolnych chwilach coś. Niektórzy gadają, że mam tam jakiś talent.
No moż, moż. To następnym razem będziesz malować w, w programie.
Ja.
Bardzo ci dziękuję. No ja ci się teraz zrewanżuję zagodką. Szczewiki, co pasują ino do Arbeit Anzuga.
No to ja, Arbeitsschuhe, ale nie wiem, nie kojarzę teraz, jakby to można, mogło być po śląsku.
To takie bardziej takie zniszczone szczewiki.
Ja. Zniszczone szczewiki.
Nie masz pomysłu?
Nie, nie mam.
Nie szkodzi. Zaraz będzie muzyczna podpowiedź od Roszaka, a ciebie już bardzo dziękuję.
Dziękuję.
Zima, świat jeszcze smacznie śpi, zima. Otwierasz dźwierza i ciśniesz, bo cztery razy ci woga dodała ci. Przeca ten urlaub krótko trwał, kaj tam żeś tela, co nic piął, tyś i no dychnąć przeca miał, chciałś o lato moż ol. Na basie afal, z fetu w basie moż szal, nie poradzisz grać w bal, musisz fetu zbić cal. To je chore, nawet twój Azorek chce ci dawać fory, ruszaj te harboły. W basie afal.
Ja.
No i nie wiem, coście wy słyszeli w piosence Roszaka, ale chodziło no o harboły. A ze mną jest Bartosz Bialik i zaraz powie, to chyba nie do końca te, to jest odpowiedź na ta nasza zagadka, bo go dali, że to gumioki.
Dobry wieczór.
Albo Arbeitsschuhe.
No ale gum... No ja, ale to myślę, że to gumioki też mogą być harbołami. Tak myślę, że to są zbiory, które nie są rozłączne.
Ja.
No Arbeitsschuhe, no to jest no w sumie tak naprawdę to samo, nie? Bo co to są harboły? Harboły to są szczewiki, ale nie każde, no szczewiki, które spełniają pewne kryteria, czyli muszą być albo stare, albo ciężkie, takie niezgrabne, nieforemne, zmaraszone, takie szczewiki, których się nie, nie oblicza do, do jak się jest porządnie ubranym, raczej do roboty, nie?
Ja.
No i
Raczej w takim negatywnym. Ja pamiętam zawsze moja mama że takie harboły niefajne, nie?
I ja, i to jest właśnie, i mnie to właśnie zastanawia, czy to później się nie stało, że to się stało negatywnym określeniem, że wcześniej to, to po prostu nie były zwykłe Arbeitsschuhe, tak jak Arbeitsanzug, nie?
W negatywnym kontekście.
No Arbeitsanzug tak naprawdę nie musi być zmaraszony. Mi się tak zdawało, że teraz jest tak, że, że jak jedzie robotnik, to on jest taki zmaraszony i jedzie. No, wydaje mi się, że to jest tak, że Arbeitsanzug też można utrzymać w, w, w jakimś tym, w jakimś porządku.
Powiedział robotnik, który robi z, z filokiem, nie?
<laughs> Ja, <laughs> dokładnie. Żeby te no, zasady do, do robotników, samemu nim nie będąc. Nie, no myślę, że z harbołami jest tak, że źródłowo to były po prostu ciężkie, ciężkie buty do roboty, które później po prostu przez to, że były szpetne, takie no raczej nieforemne, no to stały się też takim określeniem negatywnym, ale pochodzenie słowa nie jest całkowicie pewne. Mamy harboły, ciężkie buty. To myślałem, czy to nie będzie analogicznie, tak jak po angielsku było hard boots na przykład, no i czy coś takiego po niemiecku jest, no i faktycznie byłyby harte Boten, jest takie słowo, hard Boten, no już do harboły.
Ale to nawet to po angielsku mi bardziej pasuje.
Ja, no ale raczej to z niemieckiego pochodzi, te Boten w ogóle to słowo, co też oznacza szczewiki, ale ino takie nieforemne i takie właśnie ciężkie i nieeleganckie. Te Boten występuje ino w liczbie mnogiej, a na przykład jak u Henryka Jaroszewicza sprawdzymy, to też harboły zwyczajowo w liczbie mnogiej występują po śląsku. Raczej się nie godo, że to jest jeden harboł. Natomiast te słowo prawdopodobnie pochodzi z czasów, kiedy szczewiki to raczej był towar deficytowy, nie? No raczej ludzie nie mieli dużo szczewików. Jest anegdota na przykład, że Beethoven nie wychodził z chałupy, jak miał szczewiki u szewca, bo to trochę wcześniej, sto lat wcześniej kaś. Natomiast raczej no szczewik to jak się już miało, to już był porządny. Nie? Więc też nie sądzę, że ktoś, jak miał te harboły, te robocze przez dwadzieścia tam lat, że on je często zmieniał, więc raczej też się ich pilnował.
Znaczy, no, były zniszczone i na pewno były ciężkie, bo kiedyś y, szczewików się nie robiło na cienkiej podeszwie, więc może stąd to, nie?
Ja, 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 no. I jeszcze jest też tak, że my teraz mamy rodzaje różne nowych szczewików, które też my, my mogli nazwać harbołami, no na przykład mucha tu to ja, albo, albo jakieś trekkingowe szczewiki takie, takie wycieczkowe, no one też są tak, no, albo w ogóle buty typu, z typu sportowego, jakieś sneakersy, jak się teraz je nazywa bardziej, To no ône tyż sōm raczej już po dwóch latach chodzeniu, to już tyż wyglōndajōm jak harboły, niy?
Chińskie szczewiki to są harboły. O!
Bo to niy sōm trwałe buty. Wiync myślã, że to je, mŏ tyż zwiōnzek z przemianōm szczewikōw.
Czyli,
te słowo sie tyż przemieniło.
Czyli to harboły to niy zależy ôd y, produktu, ino ôd tego, fto to używoł.
Ja myślã, że terŏz je tak, że terŏz po prostu harboł sie staje harboły po prostu jak je zaniedbany, a kiedyś harboł to po prostu bōł but do roboty.
Ale widzã, że sie dzisiej wypucowoł swoje szczewiki, także...
Ja, no właśnie tak mogło, mogło być trochę bardziej.
Ale harbołów nie przypominają.
<laughs> Jeszcze się nie, nie widzę tam w tych.
Bardzo ci dziękuję.
<laughs> Dzięki.
No a was teraz zaproszã na muzyczny miszung. Ze mną już Stanowickie Babeczki, Grażyna Miller, Mirosława Gamza i Martyna Czech z Chwili Nieuwagi i honorowo członkini też Stanowickich Babeczek. Witam was pięknie. Słuchajcie, dziochy, muszę wam powiedzieć, że to jest najbardziej stylowe koło gospodyń wiejskich, jakie widziałach.
No starają się dziołchy, nie?
To jest nowa odsłona naszego koła. Odżyło to koło rok temu dopiero, a już się tyle podziało przez ten rok, że no właśnie to było widać na Edukatorium Śląskim.
No właśnie, do tego edukatorium za chwilę wrócimy, bo ja byłach w Stanowicach, widziałach was w akcji i muszę powiedzieć, że jest w ogóle pod wielkim wrażeniem no ty, ty całej waszej społeczności, tego jak pięknie razem działacie i tak właśnie na, na poziomie z chwilą nieuwagi. Powiedzcie, jak to w ogóle ta wasza współpraca się zacła?
Spotkaliśmy się pierwszy raz organizacyjnie w ubiegłe Boże Narodzenie, bo powstały jasełka w naszej miejscowości, w których wzięli udział mieszkańcy Stanowic, między innymi stanowickie babeczki. No i z racji tego, że jo i Andrzej my się, jo nazot, a Andrzej po raz pierwszy się wkludził do Stanowic, także też my się poczuli stanowiczanami i to była nasza pierwsza taka kooperacja, bardzo udana. A potem zaczęliśmy działać i pisać projekty jako Stowarzyszenie Miszung, bo bardzo bliskie jest nam i kultura śląsko, ale też taki ten bardzo lokalny wymiar i bardzo nam zależało na tym, żeby w Stanowicach zaczęło się więcej dzioć. A te dziołchy mają ku temu grajfka i postanowili mnie po prostu wciągnąć to wszystko.
No i świetnie wam to wychodzi. My przed rozmową widzieli filmik, który jest efektem Edukatorium Śląskiej Pieśni. Na czym to polegało, powiedzcie?
To był projekt poświęcony Tradycji, kulturze ludowej śląskiej. Uzyskaliśmy dofinansowanie z Narodowego Centrum Kultury, od ministra kultury i dziedzictwa narodowego. No i odbyła się duża impreza plenerowo, na której wystąpiliśmy pospołu właśnie ze stanowickimi babeczkami i na potrzeby tego wydarzenia powstał specjalny projekt muzyczny. Zaaranżowaliśmy tradycyjne śląskie pieśni z moim zespołem Chwila Nieuwagi i zaprosiliśmy dziołchy do tego, żeby wspólnie je z nami wykonały. No i powiem szczerze, było to naprawdę bardzo zacne wydarzenie. Myślę, że nie ostatnie nasze wspólne wystąpienie. Może jakaś nawet się jakiś zamysł płyty już rysuje przed nami, ale bardzo, bardzo mile ta impreza wspominam.
No na zakończenie będzie szło jeszcze was posłuchać, ale powiedzcie, dziołchy, jak wam się pracowało z takimi profesjonalnymi muzykami? <laughs> Czy miałyście tak trochę stresu przy tym?
No stresu raczej chyba nie, bo oni są tak po prostu <laughs> sympatyczni, panowie, no rewelacyjni z zespołu, więc współpraca no przebiegała no, no super, rewelacja. Oni chyba też byli zadowoleni.
Ja muszę powiedzieć, że moi chłopcy z zespołu byli w ciężkim szoku, jak przyszli na pierwszą próbę i jak usłyszeli, że będą z kołem gospodyń wiejskich pracować, to sobie wyobrażali takie babki w podeszłym wieku, a tu takie fajne dziołchy młode przyszły, oni byli po prostu w żywiole.
Takie koło gospodyń wiejskich to może być.
Tam się pomysły rodziły po prostu na, na poczekaniu.
I, i trzeba dodać, że próba się odbyła w salonie u
Tak.
Martyny.
Na szczęście mamy dość duży salon.
Czechów, a no właśnie.
Ja wiem, byliśmy tam z kamerą, <laughs> nie raz.
I to była też taka atmosfera swojskości, takiej, takiego bycia ze sobą, takie familiarne to było.
Ale ja wam powiem, że to jest dowód na to, że wiejski festyn nie musi być wcale na takim poziomie szlagrów, jakichś zicpolków, no może być no, na super poziomie właśnie. To rzeczywiście może być edukatorium.
Na tym nam bardzo zależało i o dziwo, kiedy rozmawiało się potem z ludźmi, którzy byli na tej imprezie, oni sami podkreślali ten fakt, że bawili się doskonale nie do żadnych zicpolek, nie do jakichś takich śląskich szlagrów, które się słyszy tu i ówdzie, ino do na wysokim poziomie przygotowanych aranżacji artystycznych. Mogli zaczerpnąć trochę wiedzy, młodzież, dzieci mogły się dowiedzieć, po, może po raz pierwszy usłyszeć pewne przyśpiewki, trochę y, y, takiego słownictwa śląskiego erbnąć. Bardzo nam na tym zależało i to się udało.
Taka promocja śląskości jako najbardziej rada oglądam. No dobrze, ale powiedzcie sobie, czy takie nowoczesne koło gospodyń wiejskich, stanowickie babeczki jeszcze się trzyma jakoś tradycji, albo wy macie same ino takie nowoczesne rzeczy?
Jesteśmy dosyć młode wiekiem, ale niekoniecznie odżegnujemy się od tego, co było.
Bardzo często i przy każdej okazji zapraszamy te nasze panie z poprzednich kół, które już wtedy zawiesiły swoją działalność ze względu na wiek, zmęczenie, choroby. Ale my teraz chcemy od nich na przykład dowiedzieć się, jak upleść korona dożynkowo, albo jak się nauczyć heklować, albo podpowiedziały nam, jak zrobić, ugotować garniec grochówki na stulecie Straży Pożarnej, bo one te proporcje wiedziały. My umiemy gotować grochówki, ale właśnie nie takie.
Nie w takich ilościach, o.
<laughs> Nie w takich ilościach. I właśnie do nich zawsze się zwracamy, żeby nam podpowiadały, jak to zrobić. No i jeżeli robimy jakieś swoje imprezy, Andrzejki, Dzień Kobiet czy coś, to wszystkie są panie zaproszone. Jak tylko mają ochotę, mogą przychodzić. No i przychodzą. I na tych naszych imprezach im się bardzo podoba, nawet się bawimy razem, pląsamy, tańczymy.
Przychodzą, tak.
No wspaniale, wy się są znane z wypieków kulinarnych, widzę, że się tam coś przyniosły, już tam wonio. My się zaraz na to ciepnymy.
Bardzo nam na tym zależy, bo specjalnie się Grażyna nauczyła piec kołocz ze swoją teściową notabene.
Zależy, tak.
Cudownie.
I y, właśnie na ta okazja chcemy ten kołocz sprezentować, a nasza zaprzyjaźniona kwiaciarka Kasia Fliderowa zrobiła dla Izoldy taki bukiet.
To ekstra do mnie ten
To jest prezent
Tak,
bukiet.
specjalnie dla ciebie.
tak, to jest prezent.
Bardzo dziękuję, bardzo dziękuję. To ja się z bukiet biera.
Bardzo prosimy.
Kołocem się podziela z resztą ekipy. No przepiękny, naprawdę.
Tak.
Słuchajcie, no naprawdę, mam nadzieję, że będziecie inspiracją też do innych kół gospodyń wiejskich, do innych wsi, że to idzie tak robić z klasą i na poziomie. Bardzo wam dziękuję, a teraz chętnie posłuchamy stanowickie babeczki razem z chwilą nieuwagi, a z wami się już żegnam. Widzimy się za tydzień. Trzymcie się.
Zachodzi słoneczko za las kalinowy. Drobny deszczyk pada, drobny deszczyk pada na sadek wiśniowy. Drobny deszczyk pada, drobny deszczyk pada na sadek wiśniowy. Na sadek wiśniowy i na rozmaryją. Powiedz mi, dziewczyno, powiedz mi, dziewczyno, kiedy będziesz moją. Powiedz mi, dziewczyno, powiedz mi, dziewczyno, kiedy będziesz moją. Su.
Zachodzi, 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 zachodzi. Powiedz mi, Kasieńko, powiedz mi na razie, niech moje koniki, niech moje koniki nie stoją na mrozie. Niech moje koniki, niech moje koniki nie stoją na mrozie, bo moje koniki talery kosztują. Jak jadę do ciebie, jak jadę do ciebie, podkówki się psują. Jak jadę do ciebie, jak jadę do ciebie, podkówki się psują.